Zuziuniu. Zuzia jeszcze śpi. A ja mam tutaj kawunię. I przy wschodzie słońca, znaczy wschód słońca już dawno był, już żeśmy popatrzyli, bo spaliśmy dzisiaj sobie na plaży. Oglądaliśmy gwiazdy, spadało ich bardzo dużo. Księżyc dzisiaj w nocy tak świecił, że w ogóle spać nie można było, żeśmy się przebudzali co chwila i spoglądaliśmy na ten księżyc. Wyostrz. O. Naprawdę świecił tak niesamowicie. Ci na łódeczce już też wstali, już widziałam, że nurkowali. Ja sobie najpierw wypiję kawkę. Muszę sobie nogi posmarować, że są strasznie suche. Zobaczcie, od tej, od tej soli wyschły. Dzisiaj już postanowiliśmy, że na pizzę nie idziemy, będziemy za grube z Zuzią. <laughs> No. I tak jest fajnie. Tak do godziny dziesiątej to jest zajebiście, naprawdę idealnie. Tak można sobie i popływać, i poleżeć na tej plaży.
A już potem po dziesiątej to jest taki skwar, taki ukrop, że ciężko jest wytrzymać, no. O, mogę wam w sumie pokazać, że jak jest potem skwar i ukrop, to tu moja kawunia, to się idzie na hamaczki. Tu mamy nasze auto, naszego wana. Tu mamy hamaczki, tu jest woda, jakby się ktoś chciał wykąpać, <laughs> obmyć. Wczoraj była taka gorąca, że nie można było ręki włożyć, no ale się nie ma co dziwić. O, hamaczki. Jeden, drugi i trzeci. Idziemy zobaczyć, co Daniel robi. O, tu są takie miejscówki. Tutaj był kiedyś camping. I to ma tak z, a nie wiem, z parę kilometrów. I po prostu wszędzie tu można sobie wjechać. Wiadomo, jest zakaz e, e, dla kamperów i, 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 i dla namiotów, ale, ale jesteśmy, byliśmy pierwszą noc, na razie nic, więc na razie jesteśmy. Mamy nadzieję, że nas stąd nie wyrzucą. <laughs> Ale miejscówka jest naprawdę przepiękna. Po prostu wiecie, możecie sobie wyobrazić, jak to był camping, więc tutaj praktycznie przez parę kilometrów to po prostu jest główna droga, tutaj jest główna droga i z tej głównej drogi można wjeżdżać i są takie po prostu pomiędzy drzewami, można sobie zaparkować przy samej wodzie. No i było tutaj parę, parę już e, takich vanów. Kamperów tu jeszcze nie widziałam, ale vany były, sporo vanów było i też byli ech, jedni dzisiaj rano, inni wczoraj już wyjechali, więc no. A Danielek jeszcze śpi. Danielku, chcesz piwko? <laughs> Pokaż buźkę. Dzień dobry. Dobra. A, miałam gaz zakręcić, jak kawę zrobię. No tak, zapomniałam. Tu nie widać? Tak. Ja jeszcze w piżamce, w szlafroczku, bo ja tak lubię. Gaz miałam zakręcić. Krzysiu mnie prosił, jak skończę, więc trzeba zakręcić gaz. O.
O, w sumie tu mam selfie mojego sticka. Wezmę go ze sobą. No i tak sobie po prostu możemy e, posiedzieć. Wiecie, jesteśmy spokojni, nie, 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 jakby to powiedzieć, nie hałasujemy, nie puszczamy muzyki. E, staramy się być niewidoczni. <laughs> Nie, hamaki ludzie też zostawiają w lasach, także e, kilka miejsc dalej, nie wiem, czy będzie widać stąd, chyba nie. No, parę miejsc wcześniej też były trzy hamaki i też sobie roz, rozwieszają i zostawiają, no bo to wiadomo, nikt tutaj tego nie zabiera, prawda? E, także Zuzia jeszcze śpi. No i tak to wygląda. Miałyśmy już iść pływać, no ale wiadomo, jak się do trzeciej nad ranem ogląda gwiazdy i niebo, to potem trzeba to gdzieś odespać. A to my to odsypiamy potem na hamakach. Krzysiu już pojechał. Krzysiu już pojechał po wodę i pojechał jeszcze poszukać jakiejś jeszcze innej miejscówki, aczkolwiek mi to się podoba, bo, bo powiem Wam szczerze, że tak. Um, mamy blisko do miasta, jest dosłownie pięć minut na piechotę, prosta droga, yy, restauracja na miejscu, bardzo tania naprawdę. I, i wszystko na miejscu i, i jest sklep duży, znaczy duży, no taki market, nie taki jak Tesco czy, czy ten, taki po prostu taki miejscowy market. I jest, yy, ale nie kupujemy z marketu, tylko kupujemy od miejscowych. Jest dwóch miejscowych, którzy przyjeżdżają, są tak fajnie po dwóch stronach ulicy. I kupujemy od nich sobie pomidorki, papryczkę, arbuza. Codziennie mają lodówkę, więc ten arbuz jest zimny, lodowaty, taki fajny z lodówki, jest tak pyszny. No, oni, oni zawsze lubią jeszcze coś wrzucić dodatkowo, jak się u nich kupuje, także, także nie jest daleko, można pięć minut podskoczyć i ma się i winogrono, czy, czy, czy arbuza, czy cokolwiek tam sobie chcecie. Także jest, jest naprawdę fajnie. Mogę, mogę polecić to miejsce jak najbardziej i powiem Wam szczerze, bo tam wcześniej staliśmy jedną noc, e, dokładnie Wam pokażę, tam na tym cypelku. Dobrze pokazuję, poczekajcie, gdzie myśmy byli.
Nie, nie całkiem, przepraszam, nie całkiem na tym cypelku. Tu gdzieś tak po połowie, o. I tam żeśmy sobie leżeli, a auto zostawione było z kolei pięć minut. Nie, nie, przesadziłam, pięć minut to nie, dwie minutki, dwie minutki. Dwie minutki przejść przez las po prostu, bo, bo drogą było za gorąco, więc są ścieżki, bo to wiecie, jak był parking, kamp taki tutaj zrobiony, to wszędzie są ścieżki porobione i tymi ścieżkami po prostu się idzie i żeby nie iść główną drogą, to, bo, bo jest gorąco, to, to można sobie laskiem przejść. No i tak dwie minutki mieliśmy. Może nawet nie, może, może nawet to jest minutka, no taki kawałeczek. W każdym razie, o, powiem wam, dwieście metrów, no, dwieście metrów od, od wody. Yy, można właśnie tam, jak się wjeżdża, to z kolei nie ma tego zakazu, czyli nie ma napisanego zakazu i tam są e, również takie wjazdy jak tutaj i można sobie zostawić, tak jak żeśmy przyjechali w nocy, to już była przyczepa kempingowa za, zaparkowana z autem i van był zaparkowany. E, no i tam jeszcze, bo, bo o co chodzi, bo to są takie wjazdy i ty, wy jesteście w drzewach i, i macie cień. Także i w ogóle was nie widać z, z tej takiej dróżki wjazdowej, także naprawdę jak ktoś chciałby tak sobie na dziko przyjechać, to bardzo polecam to miejsce. E, może nawet nakręcę na YouTube'a odcinek, albo jak już będę miała, będę w domu, to, to sobie e, ściągnę ten filmik tutaj z Facebooka, tylko nie wiem, jaką będzie miał jakość, bo też nie chcę, żeby była jakaś taka niefajna jakość i, i ewentualnie wrzucę na, na YouTube'a, no bo tak jak mówię, polecam, polecam tą miejscówkę, jest naprawdę przyjemnie. Jeżeli ktoś chciałby się przespać w aucie, to czy nawet na hamakach, bo hamaki można naprawdę powiesić sobie wszędzie. Jest, jest, no tak jak zresztą widzicie, cały czas las, cały czas las. Jest spokój. Powiem wam, że jest spokój. Ludzie nawet przychodzą, dużo jest miejscowych tutaj akuratnio. Ludzie przychodzą i ich nie słychać. Wczoraj było małżeństwo takie fajne z dwójką bliźniaków pięciomiesięcznych. Bardzo przyjemni ludzie. I, i sobie po prostu rozłożyli się dosłownie koło naszego wana. No wiadomo, żeby było chłodno, prawda, dla, dla dzieciaczków. Jezu, ten, ten ojciec to był tak fantastyczny. E, aż mam ciarki, jak o tym mówię. E, Cały czas zabawiał te maluchy. One tam coś wiadomo, jak to maluchy, no pięciomiesięczne. Marudziły, coś tam marudziły i cały czas im śpiewał jakieś kołysanki, jakieś piosenki, jakieś takie jej. I tak ja tak siedziałam w tym, w tym wanie, bo tam robiłam chłopakom jedzenie i naprawdę to było takie, to było takie niesamowite i w końcu, bo tak starałam się być bardzo cicho, czyli jak wychodziłam i zamykałam drzwi, e, <laughs> tak fajnie, tak cicho, cicho, bo on je tak, ich tam usypiał, więc powoli zamykałam, no i w końcu podeszłam do nich i musiałam zobaczyć tych chłopczyków, tacy, tacy roześmiani, po prostu cały czas się śmiały im buźki do mnie. Fantastyczne dzieciaczki. I, i, i tak jak mówię, i pomimo tego właśnie, że nawet byli przy samym naszym wanie z, z małym dzieciątkiem, to dzie-, dziećmi, to, e, to było bardzo spokojnie, nie dawało się nawet tego odczuć, także jakoś tak fajnie jest, przyjemnie. Powiem szczerze, że jest naprawdę przyjemnie. No i wybór do stania. Tu już pan łowi ryby sobie przyjechał, a powiem wam, że ta droga idzie tam, het, het, het i tam po drugiej stronie, i tam, i tam wszędzie cała ta długość, to można sobie stać nawet tam, wy tego nie widzicie, tam jest zaparkowany, odkąd przyjechaliśmy, jest zaparkowany chyba van, bo jest dosyć duży, ale jest tak fajnie za krzakami, on tam stoi już sobie też długo, no bo wiadomo, im dalej pojedziesz, tym mniej ludzi, bo tam nie dojeżdżają już później, no bo po co, jak mają tu miejsce. I to się ciągnie naprawdę spory kawałek. Pan nic nie złapał. Także jest, jest miejscowa fajna, można sobie przyjechać czy vanem, czy, czy autem, kamperem również, tylko, tylko małym, naprawdę jakimś małym, bo jednak są te gałęzie i główną drogą tak, możesz tutaj jechać, ale już z wjazdem byłby problem, no bo tak jak mówię, no nasz van jest bardzo wysoki, ale, ale są te gałęzie dosyć nisko, więc na takie do trzech metrów, trzy metry jest takie okej, wiedzie, no. Tutaj już w te, w te krzaczki. Także, także naprawdę polecam i jeszcze raz polecam. Zuzia. Reklamy, reklamy się załączyły. Zuzia wciąż śpi, a ja sobie dalej piję kawunię. Powinnam sobie łyżeczkę wyciągnąć. O, na takim ładnym tle. Muszę sobie położyć i, i muszę wyciągnąć łyżeczkę. Dobry dzień.
<laughs> No ale tak jak już powiedziałam wcześniej, że jak się do trzeciej rano ogląda gwiazdy, to potem trzeba gdzieś to odesłać, no niestety. Ale popatrzcie, woda jest naprawdę cudna. Aż się dziwię, że pan na razie nic nie złapał, bo tutaj naprawdę jak ja nurkuję, to są tak ogromne ryby. Ja! Tam powiem wam szczerze, że jak byłam e, w Wodnicy, e, Murter, e, potem tam, tam niżej, to... A, i jeszcze tutaj na Cerkwienicy, no to to jest też za Cypelkiem, w sumie niedaleko. To powiem wam, że jak nurkowałam, to nie było tych ryb tak, a tutaj to jest ich, ja pierdzielę, po prostu multum. E, no, muszę, muszę też zmienić sobie e, jednak e, obudowę, no bo, bo jednak wczoraj próbowałam w tej mojej obudowie fajnej, naprawdę polecam komuś y, takie obudowy na eBayu. Są super, jeżeli nie chcesz, żeby ci się telefon zamoczył, ale już na przykład do y, robienia zdjęć czy nagrywania, no niestety są takie, tam gdzie jest na aparat, to jest takie wklęśnięte, takie niepotrzebnie to zrobili takie, takie, nie wiem jak wam to wytłumaczyć. O, Danielek przyszedł.
Coś zimno dzisiaj.
Ta zimno? Człowieku, masz już dwadzieścia pięć stopni, a ty mówisz, że jest zimno?
Zimno.
Może się nie wyspałeś. I zobacz, jaka woda. Zostaw ją. I wszyscy na Facebooku to widzieli. Ja to pokażę has. Ale jesteś.
Chwilą obudziła się.
Ale jesteś niedobry. Jak ty traktujesz siostrę? Wiesz co? Patrz, ona płacze teraz. Idź ją przeproś. Daj jej buzi. No i po prostu ostrość. Nie ma ostrości. Wczoraj próbowałam Daniela nagrywać, no i niestety nie było ostrości. Mogę wam wrzucić taki mały filmik. Co prawda jeszcze sobie nie kupiłam e, e, internetu. Nie wiem, czy mi się to w końcu uda. A byłoby dobrze. No i, i tak jak mówię, że będę musiała tą taką zwykłą folijkę. Chciałabym, bo naprawdę jest co pokazywać pod wodą. Naprawdę są piękne, piękne, duże ryby. Wczoraj były trzy kalamary. Pływały tutaj niedaleko. A co z tą rozgwiazdą? Mówiłam, że nie, nie znaleźliście jej. No, wiedziałam, że ona odpłynie. No. I... No i chciałabym wam po prostu to potem pokazać.
Ciasteczko do kawy. Co, synku?
No.
<laughs> Fajnie tak spokojnie, nie? O, odpłynęła ta łódka jedna. Oni wcześniej wstali. Oni już wstali dwie godziny temu. I już się kąpał, skakał sobie z łódki. No właśnie, otwórz mi. Ale się stęskniłam za kawą. Trzy dni nie piłam kawy. Synku, to się otwiera nie tak. Z boku jest. Widzisz? Dodam wam jeszcze tutaj do tego filmiku lokalizację, żebyście, żebyście wiedzieli, jak znaleźć to miejsce. Daj mi. Dzięki. Zuzia, mamy ciasteczko. Hity mamy czekoladowe. O. Niedźwiadek się rusza. O.
Patrz się.
Będziemy dzisiaj tylko spać i się kąpać. Już dzisiaj w nocy nie oglądamy tak długo gwiazd. Dzisiaj zrobimy sobie seans filmowy na wieczór.
Dzisiaj idziemy spać.
Ale zrobimy sobie seans filmowy, mówiliśmy, tak? Obejrzymy dzisiaj filmik jakiś.
Dawaj, dawaj.
Daj jej, Danielku. Daj jej dwa, więcej nie daj. No wiesz co? Wiesz co?
No nie, łapa?
Nie. Daj to. No można? Można.
Jeszcze nikogo nie ma?
Ten pan tylko tam z tą panią tu łowią ryby.
Panem? Panią.
Pan z panią.
Mówiłaś pan z panem.
Tak powiedziałam?
Tak.
<laughs> Idę zaraz popływać, tylko wypiję kawę.
Idziesz pływać?
Chcesz wiedzieć, która jest godzina?
Która?
Szósta rano. <laughs>
Żartuję.
Nie.
Czemu ja wstałam tak wcześnie? Czemu jest tak jasno?
Jasno się zrobiło już o czwartej.
Dobranoc.
Czwartej już było jasno. Dlatego ci mówię, że ja jakieś jako szóstej... O, good morning, Paul. Good morning. Paul mówi hello. Wiesz, który Paul, co nam dał kanapki dobre? I fantę? Nie, kolę. Tą puszkę wtedy jak jeździłam u Huntera.
Mhm.
Także możesz mu powiedzieć hello. Przywitaj się ładnie z Paulem. Teraz cię widzę.
Hello, Paul. Hello.
<laughs> To było bardzo ciche.
Good morning.
That was very quiet, Paul. But it was hello from Zuzana.
Mama, taka malutka mrówka. Taka malutka mrówka nosi taką ogromniastą czarną mrówkę.
Witam Artura. Artur, czy ty już jesteś na wczasach? Artur, czy ty już jesteś na wczasach? Gdzie ty jesteś, jak cię nie ma? Mrówka? Ja to tylko czekałam, aż ty w nocy podskoczysz, bo po tobie coś chodzi. Daniel, jak ty byś widział. Siema, Marcinku. Jak ty byś widział, jakie my wczoraj widzieliśmy pająki.
O ja.
Ej, i poszliśmy tam na tą drogę, nie? I Zuśka taka, wiesz, już było ciemno, nie? Znaczy ciemno, no już był zmrok. I Zuśka tak...
Były takie dwa czarne te po drodze.
Tak, Zuśka tak... Tak szło coś czarnego, ogromnego po, po, po drodze. I tak Zuzia, co to jest? No nie? Co to są?
Mama, czy to kraby?
Kraby? My tak podchodzimy, a to takie ogromne pająki. Ja pierdzielę. <laughs> Ale żeśmy spieprzały stamtąd. O ja.
Normalnie.
Takich dużych, no nie, większy był. Takich dużych to, a takie czarne, takie o.
O ja.
Nie widziałam takich. Co?
Ale jestem pogryziona.
Pokaż. Piły ci krewkę?
Tu, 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 tu.
Do ręki ci się tylko, to po co te ręce miałaś na wierzchu?
No bo mi zimno, ciepło było.
Ja pierdzielę, ręce się chowa w ten. Ja spałam tylko pod kocem. Ja sobie spałam. Zuzia spała tu, Krzysiu spał tu, ja sobie spałam tu, a Daniel sobie spał w wanie.
No, gdzie nie było komarów, na szczęście.
Były komary.
Au!
Ale tutaj nie mieliśmy tak dużo komarów, bo ja wzięłam ten citronellę i tutaj wylałam dookoła nas i wzięłam kadzidełka z citronelli i sobie się świeciły. I dopiero i komary, komary dopiero zaczęły gryźć, ale nie ma tak naprawdę, powiem wam, że nie ma tak komarów jak zawsze, jak żeśmy przyjeżdżali, bo to było tylko takie sporadyczne.
A Zuśka wciąż wessało.
Dopiero zaczęły gryźć gdzieś tak o trzeciej nad ranem, jak już ta citronella się tutaj wy... wytegowała, wyparowała.
Tam jest księżyc? A tam był. Dobra.
A, i co wam powiem, na tamtej miejscówce, gdzie tam staliśmy, sorry, ja, ja się pomyliłam, wiecie co? Ja wam coś powiem, bo teraz widzę, Zuzia, gdzie my żeśmy stali? Bo zobacz, tam jest, tam jest, bojki są, nie? Tam są bojki, więc my za tym cypelkiem żeśmy stali, tak?
Za tym, no.
Za tym cypelkiem, sorry, czyli to, to jest za tym cypelkiem, tam jest następne, czyli tam żeśmy stali. I wiecie, co jest śmieszne? Że tam nie ma komarów. My żeśmy tam stali jedną noc yy, i w ogóle nie było nawet jednego komara. Byliśmy na plaży yy, w, normalnie w spodenkach i też nie było nic, także no, o czwartej nad ranem, także o trzeciej w sumie.
O czwartej nad ranem.
Bo potem ja poszłam i byłam godzinę prawie na dworzu. Tata z kolei był całą noc. Także no tak to wygląda, no.
My tam nawet jedną noc nie spaliśmy, tylko jeden dzień tam byliśmy i to tak nie chce mi się iść do tej plaży każdy dzień.
No ale jedną noc żeśmy przespali, nie?
No.
Oj, co ja otworzyłam.
Ja idę spać.
Idziesz spać dalej?
Dobranoc.
Oznaczało, ozna- Facebook cię oznaczył.
Au, au, moje plecy. Bardzo się spaliłam te plecy.
Tak?
No.
Dzisiaj się spalisz bardziej. <laughs> Dzisiaj se brzuch opal w końcu, bo Zuzia się tak opala do połowy.
Au.
Ma plecy do połowy opalone. Sorry, bo reklamy znowu. Cycuszki ma też do połowy opalone, więc...
Dawaj jeszcze jednego.
Chcesz jeszcze?
No.
Tak właśnie patrzyłam, że chyba jeszcze chcesz.
Chyba?
Trzeba zostawić coś tacie, jak wróci. Powiedział, że nie będzie go za dwie godziny, żebyśmy się nie martwiły, tylko żebyśmy się opalały i pływały. Co, chcesz jeszcze dwa? Masz.
A to gdzie taka poszedł?
Poszedł szukać wody, znaczy wody przywieźć i mówi, że se pojeździ, zobaczy, może jest jeszcze jakaś inna miejscówka.
Tam, gdzie nie ma komarów.
Nie, bo ja myślę, że im bardziej, im bardziej w głąb... Ty, ten pan już tam doszedł. Ten, co nas tutaj mijał. Przed chwilą. Znaczy przed chwilą, chwilę temu. Tam w tej pom- pomarańczowej. A może on jest od tego wana, bo tam stoi van. Hmm.
A może to on był?
I... No i... Bo im bardziej tam, tym, tym jest prawdopodobnie, ja uważam, że więcej komarów, bo tutaj to jeszcze trują, gdzie jest tak więcej turystów. A tam już jak jest bardziej dziko, no to, to już tam jest niepryskane po tych lasach i dlatego te komary są i dlatego uważam, że tam jest najwięcej ludzi, przyjeżdża, więc, więc tam jest wy, wypryskane i dlatego, dlatego no jest, ale jednak no jeszcze są te komary.
A tutaj też sporo ludzi przyjeżdża.
No nie jest ich tak dużo jak tam żeśmy byli, gdzie po prostu było ich multum.
Hmm.
W Vodicach na przykład, gdzie było ich multum. Tutaj nie, tutaj jest tak w miarę.
Ale pyszna ta kawa. No, a tak jak mówię, dzisiaj sobie zrobimy seans filmowy.
Nie chciałam o czwartej rano iść pływać. Dobra jestem.
No, bo Zuzia jak się tylko otworzyła oczy, już było jasno, a jasno już było o czwartej, więc Zuzia mówiła, że ona idzie już pływać. Mówi, mama, chodź ze mną. Mówię, przestań, mówię, spać mi się chce. Czy on coś wyciągnie?
Może?
Dawaj, dawaj.
Nie.
O. I nie ma. A to są tutejsi, bo nie wiem.
Nie wiem.
To tylko bąk. To tylko bąk. Spoko, jest daleko. <laughs> Zakryła się. Idę im powiedzieć, że tu było więcej ryb. Nie wiem, oni są tutejsi?
Nie mów im, więcej ryb dla nas.
Mówisz? Idę im zaraz powiedzieć, że tutaj było więcej ryb. Oj, chyba już coś przyjechało. Oni, oni przyjeżdżają z rana, żeby sobie miejsce tutaj zabukować. Narozstawiają wszystko i potem jadą sobie. Potem wracają za jakiś czas. No dobra. Idę do tego pana pogadać z nim.